Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Saladkutwa, jest ze mną Kamasteron,
Siemano wszystkim.
Crusader,
No chyba toaleta albo coś.
tak, Ultrakod,
Też toaleta, bo mówisz, że to jest W.
Action,
Co? Co się dzieje?
tak. <laughs> Nic, tak nagrywam sobie trochę.
Aha, sorry, nie było mnie.
I powiem wam, że mam ciężkiego mida. <laughs> To jest wszystko, co mogę powiedzieć.
Nie ma ciężkich midów. Dobra, może są.
Myślę, że są ciężkie midy.
Sami.
Tak, czasami są, czasami nie ma. Taka sytuacja, hemoglobina.
Teoretycznie Orianna nie ma aż tak super trudno na LeBlanc. Prawda, nie będziesz jej trafił z ulta, ale ona będzie miała problem, żeby na ciebie rzucić combo.
<laughs> To faktycznie nie będzie super trudno, tylko będzie trochę trudno, nie? Albo powiedzmy, że średnio trudno.
Nie, bo LeBlanc ogólnie działa tak, że ona od razu kogoś zburstuje, bo sobie podejdzie, a jak na Orianę tak za bardzo podejść nie może. Za dużo traci.
Tak może. Tak zależy. Zdążysz się dorzucić, to wiesz. To tak. Pa.
Dobra, myślę, że damy radę coś tutaj ugrać.
Coś to LeBlanc jest Gold 1. Gra często LeBlanc na...
A, no to spoko, nie? Bo ja Orianką to nie gram. <laughs> Prawie.
No.
Nie no, ale na pewno muszę szybko złożyć się tutaj <laughs> kielich, żeby trochę resistów dostać.
Nie wiem, czy tak tyrać mocno.
Nie wiem, muszę się troszeczkę pod resisty zbudować na pewno. Ale jak dokładnie?
Miałem Leony przypadkiem przez chwilę?
No tutaj Archangel na pewno mi się też bardzo, bardzo, bardzo przyda. Z racji tego shielda.
Dobra jest.
Jungle items. Items. Oho.
Nie idź tam, nie idź.
No chciałem kulę rzucić.
Bez sensu pokazuje, że zaczynam od Reda.
Może pomyśleli, że defuję. Właściwie to faktycznie surprise, bo ona jakby z dupy się pokazała nagle.
Oj, oj, no to dętka.
Chodźcie ich weźmiemy.
Tylko trash jest.
Warda poszła.
Zamknijmy też, może.
Warda.
Nie, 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 nie. Tam są wszyscy.
Dobra sobie trochę itema na HP.
Postaw tu warda ktoś.
Tu jest wart.
Nie, po co wardem? Możesz kulkę postawić, kulka też jest wardem.
Dobra, dzięki.
No dobrze, ale to tylko na chwilę.
Dopóki nie odejdziesz.
No, a ja już odszedłem, zobacz.
<laughs>
Tym razem ci się udało.
No.
Dobra, dzięki. Ej, on chce coś podziałać tu.
Zresztą no ale przyszło.
Chcę stracić expa na bocie. Tak czuję.
My moglibyśmy się zaczęli ci go zabić w tych krzakach, ale teraz już jest za późno.
No ale wiesz, skąd mogliśmy wiedzieć?
Znaczy teraz byśmy poszli gdzieś tutaj na przykład, nie?
O, ja już tu czuję, że to jest ciężki przeciwnik.
LeBlanc?
No.
Po prostu najlepiej, żebyś zaczął od E, nie od Q. Miałbyś ciągle kulkę na głowie i plus 15 MRS-a chyba, jak dobrze pamiętam.
To dopiero na drugim, na pierwszym levelu LeBlanc tak czy inaczej mało ten nie będzie biła nie wiadomo ile.
Lagi.
Kulka na głowie. <laughs> To mnie rozbawiło.
Ale na drugim levelu sobie weź tą kulkę, wiesz? Starszą.
Patrz, jaki kot. O, zobacz, wariuje tutaj. O, zobacz ty. O, zobacz go.
Taki z niego szalony szaleniec?
Ano.
Pana idzie do ciebie.
Widzę, widzę. Lepiej, żeby ta nie zeszła, LeBlanc.
Spokojnie. No szybko nie zejdzie.
BBB.
Ma item na dżunglę, zamiast tarczy do rana.
<laughs> OP.
Wracaj, wracaj! Za bardzo zgridowałeś.
Pierdolę, gdyby nie mana, to byśmy ich zabili, nie?
Pewnie tak.
Double taki, że szok.
U mnie tu jest bardzo, bardzo ciężka sytuacja. Dobra, ja maksuję pierwsze E, nie? <laughs> Żeby tylko nie padać po prostu.
To znowu chwila też spoko, nie jest źle.
Nie ogarniam trochę tego. Przed chwilą nie miałem kompletnie many, teraz mam pełną.
Taki dobry jesteś może.
Sądzę, ale...
<laughs> Czekaj, czym ty grasz?
Nami.
Tu wojowniczym żółwiem ninja.
A to spoko.
Puszuj tą LeBlanc, to będziesz miał łatwiej.
No a jak wpadnie do mnie z gankiem, to na pewno będzie łatwiej.
No. No nie wpadnie, uwierz mi. Stracił dwa buffy, on jest teraz tak w plecy. Poza tym co on zrobi? On musi do ciebie podbiec, rzucić E. Znowu podbiec.
Albo wyskoczyć z krzaków i cię zapindolić.
Będziesz puszował, będziesz miał łatwiej.
Tak wiedziałem, żeby zacząć z barierą, no. Orianka z barierą OP. Nie da się jej zabić.
Ale ty masz takie, tarcze tak jakby.
No tak jakby, ale to jest... Na combo LeBlanc to jest za mało.
No poza tym ty z czym ty zacząłeś, ej?
A z czym niby miałem zacząć twoim zdaniem?
Z flaszką albo z tym, z Doranem.
Ja z tym zawsze zaczynam i powiem ci, że jest naprawdę dobrze.
Idę. Za ile masz szósty?
Ta 3/4 levela.
To i tak przyjdę potem jeszcze raz, dawaj. Dawaj, dawaj.
Możemy ich puszować, to będzie miała trochę ciężej wejść. Twardy.
Jeżeli chodzi o push, znaczy push. Poke, to wygrywam z nią na razie, ale to...
No many nie masz.
No właśnie. Dlatego ja muszę się coraz cofnąć, nie? Bo wiesz, ona jedno combo we mnie i tyle. Mnie było. No właśnie.
No nie trafiła za autoataku wtedy.
Nie, ja po prostu cofnę się, wiesz? Bo nie mam tej many.
No ona musi zginąć, ej.
To ją zabij. To zginie.
Sorry, ale się leczyłem.
Dobra, teraz mam po prostu nieskończoność many.
OMG. <laughs> Boga.
U mnie mis.
Ich blue będzie za 15 sekund.
Podejrzewam, że potem przyjdzie do nas Rengar.
Masz Iwany.
Nie, ja sobie wezmę to blue, wiesz? Nie ma to tamto.
Warda postawiła.
Gdzie?
Tu najprawdopodobniej.
Myślałem, że mi dasz, czy coś.
Nie no, dam ci nasze. Bo jak zauważy ta, że
Vayne wróciła.
tu jestem. O, Rengar na topie.
Oho.
Jest tu dalej siedzi.
Dobra, zaraz pójdę też po jego reda.
Okej.
Nie mam co robić zbytnio, muszę iść na topa. Idę na topa. Tylko teraz kmin to, że jak ja użyję R, to ty możesz normalnie zultować do tego, nie? Ja ci ją wykopię, a ty zultujesz.
Nie trzeba.
Tylko po asyst.
Oni już nie mają tutaj warda jak coś.
Jak po asystę to ok.
Ma jeszcze chyba troszeczkę. Teraz powinni już nie mieć.
Mhm.
O, siemanko.
No cześć. Tam uważaj, bo jest mis tutaj.
Ojej.
Biegnę do ciebie, ale nie wiem, czy zdążę.
Brakło mi jednego potworka do szóstego, byśmy wygrali bez problemu. Ale możemy teraz kontynuować w sumie.
Tak, zostałeś Gaylordem.
Robimy?
Kamas, chodź wbijamy.
Nie, nie, nie wiem, to głupi pomysł. Można spróbować. Mogłeś mi dać tego shielda, ty. O.
Oho, dobra, spierdolamy.
No, no, no.
Zultuj go.
Ojeju.
A ty many nie masz.
Ją zostawił biednego Salada.
<laughs> Sorki, Sala.
No i chuj.
Ja bym wracał, bo zaraz może nam... Nie, Rexar jest na redzie, to spoko. Możemy puszować.
<laughs> To było zbyt OP.
Rexar? To ty grasz w Hearthstone'a?
Ja gram, no.
No, słyszę właśnie Rexar.
Tylko się... A to nie ode mnie słyszysz.
A to nie wiem kto.
A ja nic nie słyszę nawet.
Bo w tym momencie nie gram, ale ogólnie prosto gram. Nie tutaj, nie tutaj, Kamas. Ładnie go zabiłeś, ale nie tam.
Patrz, niby ładnie, ale jeszcze wiesz, się pohejtuje, nie?
Nie, bo chodzi o to, że żeby nie wracał w tamtych krzakach do bazy.
Nie, to już nie ma szans raczej Crusader. Chociaż? Nie, no.
No prawie ograłeś tam tym Yasuo. Czemu jestem Gaylordem?
Nie, możesz pisać do niego po polsku, bo to Polaczek.
Czuję, że on do mnie wpadnie zaraz.
Oho. Kurwa, ale się boję.
LOL, salad, op. <laughs>
To ze strachu.
To good.
Można by w sumie, można zrobić ganka?
Gdzie?
Na ten, na bocie.
Mogę.
Lane ganka byś zrobił. Ale nie w ten sposób, ale dobra.
Ojej.
No z farmą wygrywam. Ale ona ma asysta, a ja nie.
Ej, ej!
Oj! Dobra, kill.
No. Się nie spodziewałem Thresha, myślałem, że go tam nie ma. Ale i tak wyszło 1 za 1, to spoko.
1 za półtora można powiedzieć.
Nie, ale popatrz, że na przykład Jinx se farmi, nie? A Wayne nie.
Znaczy ja dostałem executa. Ale opłacało się tak czy inaczej.
Zabijesz tą Shyvanę. Na miękko.
No, na pewno.
Ojej.
Ech. Jego ganki na ulcie to faktycznie nic. Ech, taki ciężki lane, że chuj.
Tam, oj tam Wojtek nie marudź.
Chciałbym. Ale nie mogę.
Bałem stary. Jeszcze Drake'a możemy teraz zrobić.
No. U mnie mis.
Mnie też.
Greedy nawet.
Dwuta wjeżdżam.
Strasznie greedy. A blue.
Czekaj.
Ja ją zbejtuję tutaj. Chodzisz ty tutaj? Okej.
Zrobić teraz.
Smoka robimy?
Można. Można.
Zabijmy Thresha może.
Oho, patrzcie, kto do was idzie.
On nic nie zrobi. Lepiej, że mnie nie grabnął. Wtedy nie zesmajtuje. Ojej.
Ej, tu jest ping.
Widziałem.
Hehehe, sorry.
Gdzieś Rengara?
Nie, nie było go tu.
Ale zrobiliście smoka?
No.
Tak.
To dobrze.
10 sekund i wjeżdżam. Ej, ona idzie na blue, dawaj tam szybko. Oriori. No jest. Dobra, możemy tu przykampić.
Nie no, ale tam żadnej wizji nie mamy to.
Szła na bota.
LeBlanc, LeBlanc na bocie.
A Rengar na topie.
My zabijemy ich tutaj na bocie wszystkich. Możemy się wbijać. Jak ktoś ma ulta.
Ta głupę kulta odpalił. <laughs>
<gasps> Nie tego! Misklik. O lol.
Wow. Ładnie to wyszło.
No, nawet nie najgorzej.
Masz ulti? Ori Ori. O.
Mam.
Wieża, wieża, wieża!
Turet. Nie wzięliśmy turet.
O,
Ja chcę żyć.
Dawajcie ją. Albo uciekamy.
A raczej bym był skłonny ku temu uciekaniu.
4 sekundy ulti. 3. 1. Oramy?
Nie.
O bo nie.
Nie, mamy za dużo low HP. W takim miejscu chcę się... <laughs> Dobra, zresztą Jola.
Leżysz tam kamosterem.
Nice, Kamas. Dzięki. Biegnę.
Jeżeli szukasz ich reda, to ja go mam.
Aha, dobra.
Moja kula analna zadaje na razie małe obrażenia, ale to się zmieni.
O!
Oho, biegnę! Masz tu warda.
Nie mam! Nie mam warda! Jest! I'm alive, motherfucker. Jeszcze zabrał.
Ta radość.
Co za pech.
Macie niespodziankę z tyłu.
No i chuj.
Uciekaj, uciekaj tu, Jinx. Kamas, nie żyjesz.
Jest i co?
<laughs>
2C. O co chodzi? Dwa razy mnie odrzucili, nie wiem czemu.
Powinieneś, Kamas, nie gonić tego Thresha, tylko bić Rengara, jak jeszcze żył Salat.
Też tak myślę, ponieważ zginąłem. <laughs>
Ten ktoś mnie odrzucił chyba, bo nie wiem. Może laga złapałem.
Oj, oj, laga. Jo, jo.
Czekaj. Chciałem resety zdobyć.
No dobra, Kamas, no nie rozumiem.
Po co mnie tu, Salat, przyspieszałeś, ty zły człowieku? Wszystko twoja wina.
Najłatwiej to na mnie zwalić.
Karol, ja tam jadę.
Plany nie ma.
Nie mam warda.
Jak coś ma multi. Tak ktoś się wrzuci w wir.
Czekaj, zaraz będę miał trinketa, to kogoś wam wykopię.
Dobra, bijmy. Oho, Kamas, przesadziłeś.
Nie za tą stronę.
Nice.
Miał być triple, a nie double kill po dwa.
<laughs>
To się cieszy.
Miał być, ale nie było. Patrz, jak ona obrywała, jakie combo obrywa, potężne. A ja mam w ogóle nie maksowane nawet Q, nie? Maksowałem to E, żeby nie padać.
To dobrze wiedzieć.
No wiesz, ja grałem raczej na defa.
Skubani.
A ktoś ma ulta.
Oni jeszcze się nie poddali.
Twardo grają chłopaki.
Chodźcie, Drake'a.
Ale ja za to z tego E takie obrażenia zadaję, że chuj. Dobra, biegnę.
Oj, oni chcą mnie zabić.
Idziemy. Ale chyba się nie uda. Chyba, że masz ulti. Ależ łatwo.
Karol?
Człowiek, który został papieżem.
O kurwa.
Oho!
To może tanka wiedzie, a nie LeBlanc na przykład.
No czemu mi nie działa to W? Lol.
Oni to mają wardy sama. Teraz.
Oho! No tego się nie spodziewałem, nie? Że jeszcze on wejdzie na...
Ta co ma oczy.
Który to który?
Bo ta jest ta.
LOL. Eszki.
No mówię, ta co ma oczy, nie?
Okej.
Nie mamy energii.
Chyba mamy nie masz.
Jak ktoś spróbuje ci pomóc, będę miał ulta, tylko muszę przeżyć.
Dobra, nie żyjesz. Oho!
<laughs> O kurwa, tak.
Oho! To cześć.
Oj.
<laughs> Jaka beka.
Shut down.
Biegnę, panowie.
No jakie chamskie ulti.
On jest głupi czy co? Czemu on cię przyciągał? Nie wierzę w niego. Za idiota.
Skąd ten damage? Skąd ten damage? Skąd ten damage?
Chodź, bo ja many nie mam.
Biegnę! Akcjon, biegnę! Do ciebie!
Dostałem asystę.
Oho.
Ej, nie składaj na Yasuo tego botrka. Bez sensu. Dużo na damage'u tracisz.
Ojej, jak się śpieszył chłopak, no.
Oj, Salad, dobry
O kurwa.
Świetny ult.
2 na 10.
Bo ja myślałem, że jeszcze na tobie jest kulka analna, a się okazało, że nie. Brakuje mi doświadczenia w graniu tą postacią, bo wiecie, no gram nią może raz na rok, nie? Nie no, żartuję, raz na
Na rok.
Na dwa.
2 lata, no.
Oj.
Pospowalniałem ich wszystkich trochę. Jakie kopnięcie.
No, najlepszy.
Teraz raczej powinniście przyspieszać tą kulką niż rzucać w nich i zwalić.
Ale ich jest, zobacz ilu. I jeszcze Aktiona.
Ale to zresztą
To Jinx jest w dupie, uwaga, patrzcie. <laughs> Oj, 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 oj.
Trochę Kamas przesadziłeś, nie?
Ale tylko trochę. Wiedzą, że my tu jesteśmy, czy nie?
To nie. Dobra, wiedzą.
już idę postawić tam Red Trinketa.
Bum. Na pysk.
Dobra, idę po Shivanę.
Idź po nią. Patrz, jak jej zajebałem. Oho, to ginę. To cześć.
Jak coś, oni nie mają wardów na baronie.
A kuku. LOL.
Aj!
Życie, no kurde.
Ej, i że też ja nie dostałem asysty, jakiej zbiłem 3/4 HP. Oho. To GGWP. <laughs> Także tak.
Defensywna Orianna jest bardzo mocna, tyle mogę powiedzieć.
Oj, bicie! No nie.
Bardzo sprytne, bardzo.
Reporter.
Tak dobrze, że ja pierniczę. Dobra, to przechodzimy do statystyk.
Przejdźmy do statystyk.
A oto i one. First win of the day.
To już to jest kurwa fucking bot.
Orianna, ale tips! <laughs> Lol.
Ale wstyd.
Sama jesteś wstyd. Dobra.
Dobra, to się wytnie.
Zadane obrażenia. No i dobra. Także tu się z wami pożegnam. Do zobaczenia, na razie. Cześć. Peace yo. Wow.